Czy jak będziemy przegrywać, to musimy siedzieć cicho?
Nie wiem, ja idę. Nie wiem, jak to iść.
Cały czas siedzimy cicho i tryhardujemy.
No właśnie, a więc proszę tak.
Oczywiście.
No.
Ktoś do nich dołączył, pająk.
Nie napitalanie.
Teraz to już za późno.
Pamiętajcie tylko, dbajcie o nawodnienie.
Pająk i tak by do nas dołączył.
No to.
No to wiesz.
Jestem na...
No ale kurde, bindów nie
Ja też.
C.
puszczać, no ludzie, no.
No ja C idę.
Sorry, debil puścił winda.
Weź mi to puści.
To ja byłem, to ja.
No!
Wiem.
Dobra. Budować raliki. Thank you very much.
Kurwa, ten moje miejsce wali.
Ktoś mi pomagał. Ale ktoś uciekł. Aha, nie pomógł mi do końca, aha.
No bo to ja byłem i to moja miejscowa zawsze.
Dobra, tam twoja, nie twoja, w pierwszy byłem. Dobra.
I tak później będzie jeszcze gdzieś indziej te reliki, przy B bardziej.
Dobra, ja lecę pod A i raczej będę atakował A pół meczu.
Ja też.
Buduję relikę pod mostem.
Loper na C.
Ale ktoś pali. Dżem pali.
C, dobra.
A przeciwnik też ma miotacz ognia.
Gorąca sytuacja.
Jest kurwa konwencja genewska.
Cyk.
Pierdolę, floper mi zawodził.
Dobra, wygląda dobrze na A.
Animowoksem się spaliliśmy nawzajem.
O kurwa mać.
Oni wszyscy na B pojechali. No i reliki nam niszczą.
Jest pod mostem jeden mój.
O. <laughs>
Ja też tam mieszkam. Skoczę na ten dach?
Kurwa.
Wątpię.
Ej, jak HVR? Ty samolot wziął.
No jak?
Kto wziął ten?
Normalnie. Ty, oni nie mają ralików.
Ej, PCK mają przy B.
Oj.
Radosław to gówno postawił.
Radosław to gówno, niezły nick.
O kurde.
Czaisz taki pseudonim?
Oj.
Oni się drą na Discordzie jak pojebani, bo Noxor biegł przede mną i nie słyszał, że ja mu na plecach biegnę, nie?
Kurwa, ale zajebał tym kurwa HVR-ami teraz. To dojebał. Tam ciężarówka w ogóle jedzie koło B, kurwa srogo.
Kurde.
Ciężarówka? Znaczy ja jadę ciężarówką na A jak coś.
MG, o. Mhm.
Albo w sumie na B będzie lepiej, kurwa.
On rzucił artę pod naszą stronę, a nie pod nich.
Ja nie mam artylerii. Bo zginął.
Kurwa miny nastawiali.
Siema, siema.
Uważaj.
No.
Siem.
Kto bił?
Hasło penis. Jak chcesz wejść na niestandardową, to stworzył mef.
Słyszałem.
Przeżyłem.
Czym chcę, tak? Jaką chcę na co?
Tak, piąty
Ta, piąty tiery bierz, bo głównie piątymi gramy.
Dobra.
Co to miało być?
Kto zakładał?
Matthew.
Matthew.
A może ktoś mi powiedzieć, ile graczy jest, to szybciej znajdę wtedy.
17?
17.
Aha.
Ty, ktoś wziął tego kurwa napierdalacza z rakiet.
Ta, Poluczek.
Dzięki za free killka.
No, on dostał dwa razy ode mnie, z bazuczki.
Ale floper kurwa wszedł na Federowa.
MP40 dawno nie grał i że dzisiaj przyszedł.
No bo pisałem.
Kurde, floper.
Kurwa, zacząłem strzelać do kogoś innego z naszych i kurwa mi w tym czasie wyszedł Noxor w plecy.
Ten Redbeard jakoś dziwnie na mnie nacelował, taki instant.
Czołg na północny wschód od B chyba jest.
Na C nie mamy radików.
Jest ten taki po lewej.
Był tam taki jeden schowany.
No.
Jest jeden ralik.
No to mój tam był z lewej.
Mało
Reliki niszczę przy B.
Ja pierdolę, no nastawiali tych.
Na bejk dużo.
Ja pierdolę, kurwa tych
Wszystkie punkty
A, HWR-ki, kurde, kto mu nie mówił, że się nie używa.
HVR-ek używa. No.
Czego?
Nie powinni, kurwa. Nie.
No ale można, tylko
Wszystko można.
Dobra, słuchajcie. <laughs> Okej, bo...
pizdy.
Nie, chyba było mówione, że nie można.
Właśnie.
Jak nie można?
Już się podzieliliście?
Co to jest HWR-ka?
Zawsze można.
Rakieta.
A.
No rozumiem.
Kurwa!
Elo.
Kurde, na rally
Jo, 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 wbijaj do nas, jak chcesz ze mną wygrać.
A to się dzielicie, czy coś takiego? Miało być jakieś losowanie, czy coś?
Nie, losowo kogo do kogo przydzieliło.
A od której zaczynacie? Czy już zaczęliście?
Już zaczęliśmy, jeszcze jest mecz.
O.
Chyba że następny wiesz, tak zrobisz.
Nie, nie, dawaj, wbijaj.
Teraz mamy po 9, nie?
Nie, ja mogę dopiero za 10 minut. Za 20.
No to dobrze nawet.
To jak coś
Bo się rozbalansuje to w chuj.
Wrzają.
Tak. Także ja się na razie wyciszę, za 20 minut będę.
Dobra.
Dobra, dobra.
Czołgiem przyjechali, jak chuj to jest ten?
Floper.
Floper.
Pantera, nie, to nie Floper. To Poluczek.
A.
Raczej.
A to ja już lecę z Panzerfaustem.
Ale od razu wszyscy. Floper! Floper, kurwa!
No bo to-
Floper!
Ponieważ każdy się tego spodziewał.
Kurwa, już myślałem, że minę będę miał na tym, na raliku.
Ale tu są ciężarówki dwie.
Kurwa.
A nie mają ciężarówek. Co tu jeszcze są za fanty? O! A to... O kurde, to są jakieś rakiety. Co to jest?
Na A jest już rally.
Rakiety. Dobra.
To jest papierowe.
Też podnieść. O, dobra.
A dobrze. O, ktoś jedzie?
Jeszcze kolejne. A, to jest ta ciężarówka.
Na A już atakują.
Jak ktoś może, to budujcie amunicję. Amunicja się przydaje.
Ja zrzuciłem na C artylerię, jak coś.
Dobra. Ja odbudowuję ralika.
Dawajcie DP przejmuj do końca, jestem tu sam.
Idę.
Kurwa, ale lagi są na tym serwerze. Bo hitboxów nie ma na niektórych chłopach.
Nie, ja nie mam.
No czasami tak jest to.
No. Dlatego te klanówek oni nie chcą grać po tym.
O, na wchodzą.
Chodzą.
Tam, uważaj.
Co jest nasze?
Kamson. O, tutaj będą szli mocno.
Mocno idą.
Nie, to chyba tylko chodzi o Noxora. To na Noxora uważaj.
Kurwa, haferami mnie wszystkich wyjebał mi.
No ja wiem, to tak wkurza, że ja nie mogę. Ja zaraz go ten strzelę.
No Ale wiesz, oni przez to przegrywają też na ziemi, no bo nie mają jednego żołnierza.
No tak, no bo-
No.
Rally pointy zbudujcie, bo mało jest dosyć.
A,
Zjebał wszystkie.
Rally pointami jest problem taki, że Raku i polownik to na moje cały czas, kurwa.
Nie ma.
W tym jednym miejscu ja odbudowuję cały czas Matthew i cały czas tam, kurwa, któryś przyjdzie. Kam.
Nie, tu siedzi, dobra.
No, na samej górze siedzi Poluczek.
5000 ludzi z dwóch stron, kurwa.
Maluczek. Nie wiem, czy co mnie wkurza tak w jego nazwie.
Na A jest? Poluczek?
O ty kurwo, no, na jest Poluczek, jedną osobę ma tam.
Na górze. Tylko tu nie było!
Na górze?
O kurwa, rzeczywiście!
Dobra.
Czołg.
Bo kurwa, rzeczywiście.
No rzeczywiście, no. O,
No jeszcze zjebany czołg.
Stega jeszcze mogę. Dobra, Stega próbuję.
Nie, Fredbear.
Fredbear?
Fredbear, kurwa.
Po czołgu.
Miny. Pamiętać trzeba o minach. Miny to podstawa.
Kurde, na B ile ich tych min mają? <laughs>
Dobra.
Cekę zawsze możecie próbować rzucić.
Na miny te. Jest szansa, że to rozminuje część przed wejściem.
No, strzelił już tymi HWR-kami, ja nie mogę. Popłaczę się zaraz.
<laughs> Nie martw się, będzie gorzej tylko.
Okno się chuje.
<laughs> Gorzej już być nie może.
Ej. Na pocieszenie powiem, że większość ludzi nie potrafi pływać, a takie gówno na przykład to potrafi.
Na pocieszenie powiem, że jebana ciężarówka, 3
Przecież w budynku byłem.
Ja pierdolę, rozjebcie ten samolot, bo już mnie to wkurwiać zaczyna, chłop tylko ten samolot
ceki stankowała.
Dobra.
napierdala.
Jak on to zrobił?
Idą na A.
Kurwa!
Ale u nas pająk jest w
Idą na A, bo się o tym się...
Ej.
samolocie też, także
Idę rozwalić
Nieprawda.
spokojnie.
ten samolot.
Nie jestem.
A, wyszedłeś?
A nie, pająk idzie rozwalić.
Ja jestem na ziemi, biegnę do B.
Albo dobra, też pójdę.
A, dobra. Myślałem, że go zastrzelisz.
Mina przeciwpiechotna raku.
I na A też idą, to też uważajcie.
Czy oni są na tym B w ogóle?
Dawajcie, dawajcie, bo tutaj wchodzą.
Nie no.
Tylko on przed chwilą był, to już będzie pewnie w drodze powrotnej.
Ja pierdzielę, no.
Pod C ralik zaminowany.
Ja nie umiem się bić.
Się zakręcili tam.
O, jest. Kurde, ja nie wiem, nie umiem tym nowym samolotem latać. Ale chyba ten, coś tam radę.
Ty kurwa, kto mnie zabił? MP40.
No dawaj, chodź tutaj.
A kto to jest MP40?
No, człowiek, <laughs> człowiek.
Jakiś ziom.
Wiesz, wczoraj taki.
A ty z nim nie grałeś, kurwa, czasem, pająk?
No.
Bo...
Kiedyś grałeś na pewno.
No, z Nitrem i z nim grałeś.
Kurde, no co
Tak,
Bo ja go
jest?
ale...
poznałem przez was. To jest dalej ten sam.
Tak, ale nie pamiętam, kto to jest.
Kurde.
Starszy już.
Noxor, parowo.
Jak to to jest? No, jakiś mężczyzna.
Gdzie ten samolot tu jest?
No ze 30 lat. Gra w piłkę w jakimś klubie.
Spady lecą.
Może 50, co?
Spady lecą na C.
A.
Sobie nie polatasz. Dobra. Nie będzie już HWR-ek przez jakiś czas.
<laughs> Zaś się
Dajcie jakieś.
Teraz weźmie, kurwa, tego.
zrespi drugim z AVR-kami, <laughs> tam będzie drugi.
Nie.
Ale niech bierze, bo przez to my wygrywamy, no.
Nie, teraz to będzie tym
Co z tego, że on se kurwa klików najebie.
czołgiem. No, opłaca mu się to, bo jest pierwszy.
<laughs>
No ale to nie
Nie.
Ale to nic nie daje.
jest pod, to jest pod wygraną.
To tego się nie opłaca.
No, ja wiem.
Wiesz.
Pady na C.
To jest tak jak w piłce nożnej. To, że ktoś strzelił dwie bramki w meczu, to nie znaczy, że on wygrał mecz, bo kurwa w środku pola rozgrywający zrobił kurwa robotę, nie?
Ja... Nie wiem, ja nie gram w piłkę.
O.
Nie interesuję się.
Po prostu chodzi o to,
Idą na A. Na A do mnie idą.
Żeby nie wpaść w błoto.
że napierdolił kili, ale i tak przepierdalają.
Nikogo.
Może by tu zrobił rally point taki ofensywny.
Kurwa, no ty. Na A dużo ich.
Co to było?
O.
O, jest animus na ziemi.
Jest.
Rozjebałeś się, kurwo, jak największa chujoza.
Niech cię skarci kolioza.
I borelioza.
Niech ci wyciągną koza z nosa.
<chuckles>
Jakaś ciężarówka się zbugowała w ogóle.
Co to takie odgłosy wydaje?
No właśnie słyszałem takie.
No.
Szrudu teraz dopiero on zgwałcił.
Dokładnie.
No to skończę mecz.
Dokładnie.
No.
Także pod stronę możesz dać.
No, Oxford, kurwa.
Fredbear.
Idę jeść po tym meczu. Że nitro za mnie dołączy.
Ja też Ja
Aha, bo ta kurwa nie miała pistoletu, bo nie mam tego oddziału wyelewowanego.
stanę.
Ja nie mogę. Mój ten wziął te narzędzia i przez to przegrałem.
What? Co się stało? Mi amunicję cofnęło z magazynku i miałem zero. <laughs> Nie mogłem nic tylko.
Będziecie musieli serwer na nowo stworzyć najlepiej. Bo tak to wam samo wystartuje.
I kurwa, boty nie chcą czasami chodzić za mną w ogóle, nie wiem.
Może się lagi.
Wiesz.
O ty cię nie lubię.
Kurwa, Raku Noxor na A jest.
Ta. Paruwa.
Wiem niestety.
Gdzie oni są na górze?
Kurde, nie trafiłem granatem.
Zjebałeś się, kurwo, jak największa chujoza.
<laughs>
<laughs> Ten to kurwa ludzi.
Ej, czemu?
Dobra,
Czemu?
na nie.
I to jest nasza artyleria na C, czy nie?
Ej, ale my to A przejmujemy, czy co tam się dzieje na tym A?
Ja nie rzucam. Ja bym proponował to zespeedrunować, bo muszę iść zjeść.
No a teraz oni to mocno flankują. O, nie ma rally pointa. Słabo.
No, na A nie ma rally pointa jak coś.
Spokojnie idę budować,
Dobra, no bo nas
Respię się na moim.
nie wiem.
oflankowali nas, tak. Ja jestem na A jedyny.
Dobra.
Nie wiem tylko, czy w tym samym miejscu budować. Nie wiem, czy jest jakiś inny.
Proszę o pomoc.
Co oni tu mogą budować?
A oni też nie mają reliku, bo biegną z respa.
Ta.
Mhm.
To zbuduję teraz. Nie, tutaj to nie jest dobre miejsce. Tu jest dobre miejsce.
O kurwa, dużo osób mi wbiegło na A.
Czołg jedzie jakiś, kurwa.
Nie podoba mi się to.
O ty.
No oni tego naprawdę nie zauważyli, że my nie gramy maszynami?
Tak.
Ja chciałem wziąć czołg, ale nie chciałem wyjść na czarnucha.
Nie, no ogólnie czołg nie ma sensu, bo ten.
No na ABC, no.
No ABC i kurwa mapa nie jest pod czołg, jest fan, ta mapa jest zarobista.
O kurde, a tam co? <laughs> Oj, oj, oj.
No, A jest rozpierdol, jest rozpierdol.
Nie mi się... To chyba nie będzie tego.
Po co wy na A na drugim piętrze zrobiliście?
No.
Mogliście na pierwszym, bo to było lepiej by.
Dobra, nie ma nikogo na B w końcu. Znaczy na A.
A jest czyste. Dobra, dawajcie.
B jest czyste jak dupa niemowlaka, kurwa.
Ha, ha, ha.
Oczywiście.
No to Poluczek jest taki kurwa durny.
<chuckles>
<laughs>
A co on zrobi? Co on robi?
Czołg.
Czołgiem jeździ kurwa po okopach gdzieś tam kurwa u siebie na respie.
Aha.
No ale wiesz,
Nie.
Nie wiem co on jest.
no za linią kurwa nie ma jak nas zabić.
W budynku byłem!
Linia budynków na spokojnie.
Jak HWR-kami w budynku.
Uloczek, kurwa. O Jezu.
Ale duży pulok.
Nie weszłeś.
Ale...
Nie weszłeś. Wszedłem. Nie weszłeś.
No ksor.
Ale Noxor pięknie rozjebany, kurwa.
Ale serwery są zlagowane, no. Strzelam do ludzi i oni...
Co za kurde.
Wypierdoliło go z tego czołgu, chłopie.
Tyły.
Chyba...
A.
Nie wiem, czy Ła7 jest lepsze od tego i coś tam.
O. <laughs> Aż mam chęć przyjechać tym czołgiem z miotaczem ognia. <laughs>
<laughs> O.
Wiesz.
No w sumie racja, dobra.
Ale zajebisty jest ten kurwa Thompson. Człowieku.
Bardzo dobrze mu zrobiłeś, rak tam był. Trzeba było go zmiażdżyć.
O. Jeździłem go sobie dupskiem.
<laughs> Ja pierdzielę.
Relików im zabrakło. Bo u nas wszyscy reliki zrobili.
Gwałt nieletniego na letnim, kurwa.
Dobra robota.
To znaczy na pełnoletnim.
O!
O, to jeszcze lepiej. Znaczy, nie widziałem jeszcze takiego scenariusza. No trzeba w życiu wszystko zobaczyć.
Były takie, były.
No to
Było tak.
A był.
ja nie słyszałem.
Tak było, nie zmyślam.
Tak było, nie zmyślam. Zmyślam.
Boże, tak zajebista broń.
Znowu jakiś czołg jest na... A nie, to nasz czołg, dobra.
No właśnie, oni co, zaraz ich poklepali.
Ha, kurwa, zajebałem go bombowcem.
Aha, bo to jest ten palący się, dobra.
No.
O kurna, Noxor mnie to wszedł. To jak ty Jaron przeżył?
Pali pociąg. Ej, zajebisty jest ten estek. Niemcy będą jako drugi do robienia. Dobra, GG chyba, bo już, prawda.
Esek ma ten problem, że recoila ma chuj dużego.
Ten Thompson.
Czy ja wiem, czy taki duży.
A myślałem.
Wiesz, jaki Thompson ten jest zajebisty.
Spaliłem puloczkę.
Poloczka spali.
<laughs>
Przypaliłeś chyba. O, a już tak.
Elegancko.
Kurde.
Na koniec idę jeść.
No tak.
No, tylko
A może poczekamy chwilę i ja zjem.
Nitro, bijasz do mnie? Zamiast drużyny?
A ja wiem, okej. Można poczekać, ja się ogarnę.
To poczekamy. Może.
No.
Robimy przerwę chwilową.
No, taktyczną przerwę.
ale dominacja rasowa totalna.
O, AT! Na pewno tego. O, jednak nie.
No kurwa, kończy się ten mecz jebany.
To mi to.
No nie, bo my tracimy, nie oni.
No właśnie.
Oni nie będą... O.
Tiketa im zdjąłem, nie?
<laughs> Wchłonąłeś. Nom, nom, nom.
Dobra, idę jeść.